Ta fotka. Bez dźwięku.
<laughs> Ej, weź.
Robimy turniej.
Tak, zrobimy turniej.
Znaczy.
<laughs> Weź się zryje.
Ale ciekawe, potencjometrami się może skakać.
To musiał się jakoś przekonfigurować.
Trzeba kompa odpalić, bo tam na pendrive jest serial na wszystko.
Dobra, tam na wszystko.
Walić.
Trzeba na serio też nie będziesz grał.
Wszyscy na demówkach grali.
A to tylko 4 skocznie są?
Pierdolisz. Kupiłem oryginał. A później... <laughs> Nie, serio, za 30 zł, a później była za darmo w tym i chuj. Czułość mi... Aha, czekaj, jak to było?
Na kulkę jeszcze, ja pierdolę.
Kurwa, czemu to tak wolno działa? Chociaż chuj.
Patrz jebany.
To ile zmierzyło? 132, dobra. Następny pomiar. No chuj, zjebałem, za wcześnie się wziąłem. Szybciej kończymy.
Daj mi. A nie skakałem.
No to musimy sobie zrobić czterech zawodników.
No, a jaka myszka ta lewy <laughs> jaki ma w ogóle?
Nie, Czechy, Czechy najgorsze.
Na której ty skakałeś? Na Czechach?
No to nie, ta Austria ma 70 i ta Słowacja 110.
Ale ta myszka jest dla leworęcznych.
110 się fajnie napierdala.
No.
No, pięknie, pograliśmy w DSJ na oscyloskopie.
Ej, ona jest... Ej, ona jest...
Żeby nie zjebać.
Zjebiesz to.
O, jak zajebał. A nic.
Że zapracowali.
Ej, napiszmy makro, żeby tymi potencjometrami grać.
Tu byś musiał jakąś nakładkę na system, która by ci to obsługiwała.
Jakieś makro zwykłe.
Co, że się jakąś kartę włożył?